Cześć siemanko, dzisiaj temat cyklonów, separatorów do odkurzaczy. Kiedyś zbudowałem takie coś. Tutaj rura do odkurzacza, tutaj zasysa śmieci i tutaj mam nawet taki zaworek. W razie jak y, rura się zapcha, to to wciąga i wtedy nie zgniata wiader. Już kilka sztuk mi połamało. Chciałem kupić gotowe, wtedy rozwiązanie jakieś. Nie będę tyle płacił za kawałek plastiku. No i takie coś oto powstało. Coś tam nazbierane nawet jest. No i dzisiaj mam taki sprzęcik, żeby test był wiarygodny, wysypałem te śmieci. O, gdzieś tam przyjechało do mnie takie coś. Cyklon mały, bo tak się nazywał. Kosztował czterdzieści trzy złote. To jest normalna cena. Z jakimś rabatem można to wyrwać jeszcze taniej. Myślę, że opłacalna, bo najtaniej taki cyklon ostatnio widziałem na Allegro za osiemdziesiąt złotych. No to różnica jest. No, zasada działania jest bardzo podobna jak tego mojego sprzętu. Tu podłączamy rurę tą, co zaciągamy śmieci. Tutaj podłączamy rurę do odkurzacza. No i tyle. I to działa. To trzeba zamocować do pokrywy. W zestawie są opaski, dwie redukcje, no i taki filterek, co by tam czasami coś przytrzymywał. I co najbardziej mnie zaskoczyło, jest nawet szablon, żeby sobie zrobić wzór i otwory, gdzie to ma być dokładnie. No plus dodatkowo są śrubki i nawet jest uszczelka. A tak wygląda mój y, zawór bezpieczeństwa od tej strony. W momencie jak się rura zapcha, to on się tutaj otwiera. Wystarczy troszkę, bo on ma tutaj nawiercone otwory, ale jak tutaj się zrobi ciśnienie, to bez problemu go wyciąga. I później wskakuje i wszystko jest ok. Zrobiłem na bazie tego mojego patentu. <laughs> To jest mój Frankenstein. Na szybko wyciąłem otwór, to muszę zaślepić i powinno działać. Tutaj jest pusto, kilka zmian konfiguracji. Tutaj jest wciśnięte. O, i taka końcówka. Tutaj jest moja redukcja. E, Tutaj jest ok. A tutaj jest po prostu taka końcówka. Bo ten przewód, ten wąż mam dłuższy, no i będzie lepiej nim odkurzać. Jeszcze muszę to zaślepić. Chociaż jedna opaska się przydała.
Trzeba lepiej to wykombinować, bo <clears throat> tutaj założyłem taką końcówkę. Ona się tutaj nie nadaje. Z tego względu, że ona jest bardzo zwężona. No i jak poleci trochę gruzu, to się tutaj zapycha. Dobra, zamieniłem. Tylko że tutaj to tak średnio pasuje, ale zobaczmy. No, o kurde, tu się <laughs> wysypuje. Tutaj jest śmieci. No, nazbierało. No teraz idźmy tutaj. No, troszkę pyłu jest, ale myślę, że to najgorsze i tak zostało tam. Pył to wiadomo, jakiś się trafi, dlatego tutaj sobie worek założyć, żeby sobie spokojnie to wciągać. Tak myślę, że tutaj jakby założył taki jeszcze dodatkowy filterek, to już by do odkurzacza niewiele co poleciało. Jakby pokrywę zmienił, żeby była jeszcze twardsza, by się to nie wyginało, by nie latało, to podejrzewam, że gdzieś ta uszczelka może przepuszczać. Z tego właśnie względu, że to jest powyginane. Dobrze dopasować końcóweczki, żeby nie zabiera-, zapychały się. Ten zaworek się przydaje, no ale przez niego troszkę mniejsza moc ssania jest, bo w razie co to on się zawsze lekko otworzy i już tak mocno nie ciągnie. No są plusy i minusy. Jakby to zastosować metalowe Pudło jakieś, to myślę, żeby to elegancko zdało egzamin. Jak za czterdzieści złotych to bardzo dobry produkt. W zestawie wszystko było, łącznie z, z szablonem nawet, żeby sobie odrysować. Także za tą cenę to nie ma co narzekać. Są jeszcze cyklony kolanem, są jeszcze takie duże, są masa tego jest. Ja akurat kupiłem taki, bo chciałem mały. Po co mi taka wielka kobyła jak ja? No nie potrzebuję takiego po prostu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Hej!